Dobra, a teraz wyjaśnij mi jedno. Czym się QShow różni od vloga, poza nazwą? Bo jak dla mnie to tu sobie mówisz i tam sobie mówisz. I właściwie lubię, jak sobie mówisz. Czym się różni QShow od vloga? Vlog to forma pierdzielania, co cię spotkało, co nas spotkało, co... Ps, ps, ps. Na przykład.
Cześć pozytywnie, nie uwierzycie, co mi się wydarzyło. Dzisiaj byłem na balkonie, zapomniałem wziąć kamery, żeby to nagrać, bo taki ze mnie już crazy jest. Zobaczcie tutaj, jakie jest kurczę zajebiste ten. Aha, to ja widzę, nie wy widzicie. Widzicie mnie, bo ja jestem vloger i ja robię vlogi. Jest zajebiście i jest pozytywnie i wy też macie być pozytywni. A to jest pies. Nie mój, ale znalazłem w domu.
A QShow, jak sam tytuł mówi, jest to show. Łapkujcie, jeśli się podobało, subskrybujcie, jeśli się nie podobało. Oczywiście możecie też łechtać moje ego i pisać mi takie coś. Mi się bardzo podobało, pozdrawiam. Łapka za epicki soundtrack z dzieciństwa zero zero sześć. Dziękuję za dodatkową reklamę w komentarzu. Komentować i zada... Eee, nie, to jest moje.
Tak, najwidoczniej. Dobra, to ciszemy. Uhu. Fuck. Fuck.